Mówimy tutaj, mówiąc o kulturze, o dużych projektach. Faktycznie kultura dla Opola jest ważna. Posiadamy całą infrastrukturę kultury, galerie, muzea, teatry. Mówimy o dużych projektach, które są ważne, popularyzują nasze miasto w Polsce, poza granicami kraju, ale musimy też pamiętać o twórcach, którzy tworzą indywidualnie, nie są związani z żadną organizacją pozarządową. Będziemy starali się zabiegać o stypendia dla twórców, tak aby ich projekty indywidualne mogły być również realizowane dzięki stypendium prezydenta miasta Opola, tak jak się to dzieje w innych miastach czy też w innych samorządach. Zależy nam, proszę Państwa, na tych, którzy w wieku dorosłym tworzą, odkrywają swoje pasje, zainteresowania, chcą posiadać przestrzeń, gdzie swoją twórczością będą mogli się również dzielić z innymi. Być może jest to pomysł na powstanie jakiegoś domu twórcy, domu aktywności artystycznej. O tych wszystkich, którzy pracują indywidualnie i chcą swoją pasją dzielić się z innymi, również będziemy pamiętać i o nich zabiegać.